Co to jest ojcostwo? Ojcostwo? To jest tak jest się tatusiem na przykład, który ma dużo spraw na głowie jak mój. Mój tatuś codziennie siedzi w domu, bo siedzi przy komputerze i ciągle musi myśleć, nie ma czasu dla dzieci. Musimy sobie kupować opiekunki, bo mój tatuś skanuje ma po prostu takie wierdolne do pracy. No ale ja ciągle gałam w piłkę w swoim pokoju. Mama ogląda swoje filmy których tatuś nienawidzi, a opiekunka się nudzi. A druga jest taka opiekunka? My mieliśmy teraz taką opiekunkę, o którą mało zapłaciliśmy, bardzo mało, bo, bo ona nas okłamała notorycznie. A skąd te opiekunki się bierze? Z Ukrainy najczęściej ale można jeszcze z Rosji. Z Rosji są bardzo fajne. Ostatnio miałem Rosjankę świetną. Nie kłamała, dobrze gotowała, dobrze sprzątała. Była umalowana. Po prostu nawet mnie nie zbiła. Zakopił moją Duszy. A czy każdy może zostać tatusiem? Nie każdy. Niektórzy są dwujejowi, a poza tym. Tak się trafia. W tamtym roku na przykład bardzo mało się babek rodziło, a bardzo dużo się mężczyzn zrobiło. No i to cienko to widzę, bo dużo mężczyzn było bez żony. To nie problem. facet może sobie dziecko wychować. Ale tak samo? Nie, nie musi mu pomóc chyba. A... Co taki mężczyzna musi robić, żeby być najlepszym ojcem? Musi dobrze. Pracować na pieniążki i jeszcze musi przygruchać żonę. Oni muszą się do siebie przystosunkować, potem jest ślub, a potem się urodzi dziecko. No i w skrócie mówi się to ojcostwo. Żeby być najlepszym ojcem, to tak: nie może kraść, to po pierwsze, przynajmniej za często. Nie może mordować, nie może zatapiać, musi być miły, musi być grzeczny. Każdy może zostać ojcem, jeśli znajdzie żonę. A jeśli nie? A jeśli nie, to pozostaje mu albo wyjazd, albo dziadostwo.